Atmosfera składa się z pięciu warstw, które zawierają gazy chroniące nas przed zagrożeniami z kosmosu. Najniższa warstwa atmosfery nazywana jest troposferą. Zachodzą w niej prawie wszystkie zjawiska pogodowe. Zaczyna się ona na powierzchni Ziemi i rozciąga się do wysokości średnio około 10 km. Różne wysokości nadają tej warstwie jajowaty kształt, z wysokością około 8 km na biegunach, aż do około 20 km na równiku. Gęstość troposfery maleje wraz z wysokością, co oznacza, że wraz ze wzrostem wysokości temperatura spada, a powietrze staje się rzadsze. Na górnej granicy troposfery, gdzie zaczyna się tropopauza, temperatura osiąga około minus 51 stopni Celsjusza. Stratosfera rozciąga się od tropopauzy aż do około 50 km nad powierzchnią Ziemi. W tej warstwie temperatura wzrasta wraz z wysokością z powodu tworzenia się ozonu. Zwiększająca się temperatura sprawia, że stratosfera jest bardzo stabilną warstwą atmosfery i nadaje chmurom burzowym słynny kształt kowadła. Następna warstwa atmosfery nazywa się mezosferą. Mezosfera rozciąga się od 50 km do 90 km nad powierzchnią Ziemi. To warstwa, gdzie spaleniu ulega większość meteorów. Temperatura ponownie spada tu z wysokością, podobnie jak w troposferze. Następna jest termosfera i rozciąga się od 90 km do 800 km nad Ziemią. Jest jedną z najbardziej zewnętrznych warstw. Tutaj powietrze jest bombardowane ultrafioletem i promieniowaniem rentgenowskim ze Słońca, co powoduje duży wzrost temperatury aż do 1000 stopni Celsjusza na jej górnej granicy. Ostatnia, najbardziej zewnętrzna warstwa atmosfery nazywana jest egzosferą i rozciąga się od termosfery do 10 tysięcy km nad Ziemią. W tej warstwie atomy i molekuły atmosfery uciekają w przestrzeń kosmiczną. Atmosfera jest bardzo ważna, ale spróbujmy teraz spojrzeć jeszcze szerzej. Mamy kulę ziemską. Słońce ogrzewa ją, ale nie jest ona ogrzewana równomiernie. Na równiku promienie padają prawie prostopadle i ogrzewają powierzchnię bardzo mocno. Dalej, w kierunku biegunów, światło słoneczne jest rozłożone na większym obszarze, więc ten obszar nie będzie ogrzewał się tak bardzo. Tworzy to obszar wznoszącego się powietrza na równiku, co z kolei powoduje przepływ powietrza na powierzchni z biegunów do równika. Ten uproszczony schemat cyrkulacji jest jednak tylko idealnym modelem. Obrót Ziemi zmienia wszystko. Siła Coriolisa powstała na skutek obrotu Ziemi powoduje, że cyrkulacja powietrza rozpada się na trzy wyraźne komórki.
Na półkuli północnej siła Coriolisa działa tak, że wiatr skręca w prawo. Efektem tego jest powstanie zachodniego przepływu od 30 do 60 stopnia szerokości północnej i wschodni przepływ od równika do 30 stopnia szerokości geograficznej północnej. Istnieje również kilka innych czynników, które mogą wpływać na cyrkulację powietrza, takie jak sezonowe zmiany, topografia i tarcie od obiektów na powierzchni Ziemi. Cyrkulacja powietrza na Ziemi zawsze stara się utrzymać równowagę. Oznacza to, że powietrze przepływa z obszarów wysokiego ciśnienia do obszarów o niskim ciśnieniu. Powoduje to zarówno poziome ruchy powietrza zwane wiatrem, jak i ruchy pionowe powietrza wznoszące i opadające. Na półkuli północnej układ niskiego ciśnienia będzie miał wiatry krążące w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i wiejące do centrum, a w układzie wysokiego ciśnienia wiatry będą krążyć zgodnie z ruchem wskazówek zegara i odpływać od centrum.